Siemaneczko, tutaj Bobix i witam was w pierwszym odcinku z gry Call of Juarez, która powinna być już od dawna u mnie na kanale, ale jej nie było. Jak to oczywiście kowboje Bobixa, nasza grupa i tak dalej. A kurczę, no nie graliśmy w grę, która, kurczę, no jest o tym, o czym ja lubię. Kontynuuj to, nowa gra. Zaczynajmy! Normalny. Taka ta gra jest kozacka, jak ja ją normalnie.
Whoa, easy, boy.
Don't I know you, sir?
Don't believe so. I haven't been here in many years. Name's Silas Greaves.
Silas Greaves? The bounty hunter?
Used to be.
Ah, well, what are you doing here in Abilene?
Just passing through. Got a little business to take care of.
Well, sir, it would be an honor if you would allow me to buy you a beer.
Hell, son, it would be my honor to drink it.
I'm Molly. Howdy.
I'm Dwight. That's Jack and Steve. Ben's behind the bar. Oh, I bet you got some great stories.
A couple.
<laughs> Any of them true?
Jack, be nice.
A few.
What about your shootout with Henry Plummer's gang in Bannack, Montana? Is that where you started as a bounty hunter? That's what it says in this here dime novel.
Don't believe everything you read in them dime novels, boy. First man I hunted was back when I was riding with Billy the Kid.
You knew Billy the Kid?
Damn right. That scrawny son of a bitch had no fear. Wouldn't back down for nobody.
I heard he collected the tin stars off any crooked lawman who crossed him.
It was a war, boy. The Lincoln County War. And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall.
Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper. Made him dangerous as hell.
To okej, no to zaczynajmy. Od razu mówię, że bateria mi się w kamerze rozładowuje i mam powiadomienia, cały czas mi wyświetlają się, więc któregoś momentu kamera padnie i jej nie będzie. No trudno. Damy radę.
It was about 30 years ago. Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs.
I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies.
Okej.
But before I tell you why I want that sumbitch dead, let me tell you what happened that day. I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling.
Funny, ha-ha.
No, Steve, the other kind of funny.
I przy okazji możecie zobaczyć ramkę, którą zrobił Tudi. Link do jego fanpage'a macie w opisie, więc jeżeli potrzebujecie jakieś grafiki na koszulkę czy na coś, to Tudi chętnie zrobi. A. Naciśnij 0 do 0. Numlockiem 0. 1, 2, 3. O, a to o jest. Nie było tego.
That's not fair.
Wróć do kryjówki. Już idę, stary.
I knew those two morons would never let me through.
O.
I had no choice.
Czekajcie, jak przyceluję. Pięknie! O ty kurna. Kto jest prawdziwy tutaj? Ja jestem prawdziwy. Którymś tu kucało. Uuu, sokole oko. Boom, headshot.
Was it Pat Garrett's posse?
Oh, yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast.
Ta gra jest beautiful. Nie wiem, czy będzie wam się podobała ta seria, czy nie, ale na pewno będę ją tutaj wrzucał, więc nie ma mowy.
Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead.
<laughs> Strasznie dawno nie grałem w tą grę. Myślę, żeby kupić sobie specjalnie PlayStation 3 znowu i nagrać serię z Red Dead Redemption.
I decided to help Billy and the boys out a bit. So that's just what I did.
Trybku! Pu, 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 reloading! Pu, nie uciekniesz mi! Pięknie, sokole oko! Chowajmy się. Wow, prawie dostałem. Pu, pu. O, hu, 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 hu. Czekajcie, czekajcie, bo ja ich nie widzę. Pę! Czekajcie, bo tutaj jest jeden. Pię!
As the governor of New Mexico was paying for the kid's apprehension, Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County.
Siu! Pięknie! Chodź tu. Patrzcie, jakiemu. Pójdę do niego. Prawdziwy cowboy jest tylko jeden, kurna. Piu! Ej, patrzcie, strzeliłem go, ale coś mi nie pykło. Teraz pykło. No spokojnie, bo to jest dziki zachód. Tutaj nigdy nie ma łatwo. Mówię wam. Ja się wychowałem na dzikim zachodzie. Pyk! Patrzcie, jakie tu lecą heady. Ja nie potrafię grać w gierki. Ja rozumiem, że w CS to nie to, co oczywiście jest tam grą. Ale tu też się strzela. I patrzcie. Jestem jednak profesjonalistą.
Dobra, lecimy.
I knew that going through that front door meant putting my butt in a shooting gallery, so I decided to get sneaky.
O! Zbierz sekret. Znaleziono pierwszy sekret! O, dobra, widziałem ziomka. Nowy poziom umiejętności. Aby otworzyć U. Pięknie. Proszę tu. No, teraz to mamy nową umiejętność, panowie i panie tutaj drogi. Dobra, już nie mogę. Nowa umiejętność. Wow! Pyk!
Garrett's men were running around like a bunch of chickens with their heads cut off.
Pyk! Reloading, szybko! O ty, chamie, masz. Boom, headshot! Tutaj też się nie schowasz. Headshot! Między oczy, prosto w czoło między oczy. Fucking shit! Pyk, pyk! Bro, to niczym Johnny Wayne. Nie, może znać, wiecie kto to jest Johnny Wayne, więc... Woohoo! AD. Muszę w tą psią, piękne synchro.
Still, one of them reached the water tower.
A ty masz za to hedzika prosto w czoło między oczy.
Not a bad idea. It would be a turkey shoot from up there.
Ty też masz heada, proszę. Proszę, lecimy, kurna, z nimi tutaj. Nikt nie będzie napadał na mój dziki zachód, na moje country.
Luckily, these shooters Garrett hired weren't the sharpest tools in the shed.
Fucking shit. O, nie trafiłem.
A lot of them were saddle tramps or sod busters or drunken drifters looking to make a few bucks.
To nie jest Minecraft, panowie, to jest... Niech ktoś mi powie, że dziki zachód się, to po prostu będę banował wszystkich. Pyk. Pyk. Wychyla się, dostaje BUM! Wspaniale bawię się przy tej grze. Jest znakomicie! Pyk, pyk! Nie wiem też, jak będzie tutaj z FPS-ami, bo tutaj mi pokazuje, że one trochę spadają. Ale no wybaczcie, ja to naprawię w kolejnym odcinku. O, mogę tutaj strzelić sobie i zrobić coś typu BOOM!
Then I heard a friendly voice yelling at me from the window. Back door! We'll cover you! Truth be told, things weren't much better behind the house.
Window! Okej. O ty kurna! Dawaj go. Między oczy! Pią! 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 O kurna, nie trafiłem. A, to jesteś u góry. Wow, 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 chowam się, chowam się. Aj, fucking shit, mi trochę zjechali na HP.
I cut their numbers in half, but that just
Pyk.
Pyk.
Made the ones that were left twice as mad.
Nie wychylaj się, bo dostaniesz tak.
They made up for their lack of skill with a seemingly endless supply of ammo.
Uuu, wybuchło, boom, zrobiło. Ziomek! Ziomek! Fucking shit, fucking shit, fucking shit. Uciekam stąd. Whisky. Tu wiozą whisky, więc to może wybuchnąć. Nie, whisky nie wybucha. Chociaż i... Pyk! Sokole oko! Wejdź do środka i spotkaj się z Billy Kidem.
It was a bit of a slog, but I finally fought my way around the back of the house.
Otwórz.
And like that, I was inside, none the worse for wear. I passed Dirty Dave.
Siemanko, ziom.
Upstairs, I found Billy and Charlie Bowdre. Billy looked at me and said, "About time, amigo.
Sniper Billy Kid.
Grab a gun and get to the window."
Wait, so you were friends with Billy the Kid?
Yeah, sort of. Anyway, we were surrounded by dozens of deputized shooters who wanted to do us harm.
Cześć, koledzy. Boom! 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 Patrzcie, jak pięknie. Reload! Się schowam, uwaga. Czekajcie, to się schowam trochę. Pomożemy jemu, prawda? Pomożemy. Pięknie. Był takim naszym jakby przyjacielem, więc wiecie. On się wychyla, my strzelamy.
Pete Garrett's men were dropping like flies, but they just kept on coming.
Shotgun. Bam, hedzik. Puu. O, hu, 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 hu. Huśtawka nastrojów. Och, trzeba uważać tutaj, bo jest ciężko.
That's when Charlie got hit. "They're catching us in a crossfire," shouted Billy.
Nie! Charlie! Fucking shit!
"Get to the other side."
Ja cię pomszczę! Jedziemy do tego okna. Top, ty zabiłeś Charliego. Masz, giń, śmieciu! A muszę tutaj strzelać, dobra. Nie strzelaj w moich ziomków! Gdzie uciekasz? Nie uciekniesz, nie uciekniesz. Zabiję cię, pomszczę go! Pomszczę go! Powybijam was wszystkich, śmiecie! Wow! Już nic nie widzę na oczy, po prostu jakieś massacration. Dobra, lecimy. Pyk! Super. No. No i wychylaj się.
A mnie strollowali. Dobra. Tu nikogo nie ma. Lecimy po tą stronę. Wow, tu jest ich pełno. Nie ma, nie ucieknie mi żaden z was. Fucking shit. Prosto w czoło, między oczy. No patrzcie, strzeliłem w niego, a ten nie trafiłem. Dobra, ładuj, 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 ładuj. Ja się tutaj schowam. Dobra. Dostał w łapę. Ten... Ale w jajka dostał. Aż mnie zaszczypało. Normalnie mnie. Bum! Ała, czekajcie, ja się schowam. Oczywiście nie. Żeby nie było. To jest regeneracja fajna. Aha, ty nie żyjesz, a ja cię strzelam. Sorry. Jestem już zabójcą, to jest we krwi, nie? Nie przeładowywaj broni, jak się chowasz, to...
I don't know how many of those cocksuckers I personally put down, but it was pretty clear, even to Billy, that maybe discretion was the better part of valor.
Pum! Szybki bill. Już nam wchodzą na chatę.
What's that mean?
Nie jest bezpiecznie.
It means that it was time to cut and run.
No strzelaj w niego, dobra.
They got a Gatling, Billy shouted.
Pyk. Reload.
Get the horses and bring 'em round back.
Czekajcie, bo nam strzelają w chatę.
I'll draw their attention.
Dobra, załatwieni. Dobra, lecimy, lecimy, ale mamy ostrzelanie.
He directed that order at me.
Ja.
And I thought, why the hell do I have to do it?
Jest sekret. Pięknie. Mamy sekrecik.
But I went anyway. Dumbass that I was back then.
Kurczę, nie zdążyłem przeczytać. O, czyli tu ktoś był. Oła, ktoś mi tu strzela. I to ostro. Ładują we mnie jak w kaczkę. Otwórz drzwi. Pum, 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 pum.
Many would have fled in my place.
Pięknie, kuruca.
But I had that false sense of invincibility that many young men have.
Piu, nie wychylaj się, bo ktoś cię zaszczeli.
Like Jack here.
What are you saying, old man?
Jack is Josh.
Dobra, biorę swoje rewolwery.
Yeah, he better be.
Mr.
Uff, było ostro.
Greaves, please continue.
Please, call me Silas. Now, where was I?
Aha, tarczownik. O! Ale dostał między oczy. Patrzcie, nie jest łatwo. To już na początku gry jest taka ostrosieka, że...
You were heading for the barn.
Użyj, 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 użyj. Dobra, wchodź do góry. Mhm.
To ale dostał strzała. Masz ci głowę.
Right. Making my way past a passel of fallen thugs.
Bum! Patrzcie, co zrobiłem! Przecież jestem mistrzem. Nowe ulepszenie Desperados. Skoncentrowany. Głębokie kieszeni. To się przyda. Nie będę musiał... Wiecie. Przeładowywać. I tak lecę jak chcę.
Sounds like Garrett hired a whole regiment of hired guns.
Pi, pi, pi. Tak się gra.
Yeah, and just when I thought I was done with them, more of these hapless bastards would pop up.
Jestem mistrzem. Tu, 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 tu. O, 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 fucking shit. A. Będziecie mieli zaraz mistrza, jak pizgnę w to. Nie zabijesz mnie! Nie! Fuck you! Nie w tym życiu. Ładuj szybko. Ale on wolno to przeładowuje. Myślę, że później będą jakieś ulepszenia. Tak, były chyba. To buchnę. Żeby mnie nie zaatakowało, bo jeżeli jakiś
Finally, I had the stables within my reach.
materiałów wybuchowych ominę je, to ktoś może mnie zajść od tyłu, jak ja się będę kampił na przykład i wiecie. Z drogi kury!
After the fight, maybe we could treat ourselves to some fried chicken.
Ktoś chce na obiad kurę? Smażone kurcze.
And that's when I met Sheriff Pat Garrett.
I read that you went toe-to-toe with him, sir. That backstabbing bastard with that tacked-on tin star. You challenged him to a showdown.
You read that in a dime novel?
It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake.
Oh shit. Pierwszy bosik. Znaczy się bosik, no. Pojedynek! To trzeba skupienie. Skupienie na nim. Żeby wycelować prosto w niego. Żeby to zrobić. Gdyby nie moja mysz z Racera, to bym tego nie zrobił.
A, patrzcie! Ja, dwaj nie żyjemy. Ale to było piękne po prostu. Widzieliście, jak to zrobiłem? Pyk! Ja go zabiję, on mnie. Nie ma łatwo. Dobra, teraz pełne skupienie. Już ogarniam. Już ogarniam. Na przykład muszę mu wcelować w jajka. Muszę jak najszybciej w niego strzelić, żeby... Jest proste skupienie, stary. Masz skupienie, 100% skupienia. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj!
And that you killed him in a fair fight.
Pięknie!
Is that what that Penny Dreadful said? No, boy, that ain't what I meant when I said I met Pat Garrett. So let me start again. I finally reached those damn stables.
Dobra. Lecimy, lecimy. I tędy.
Step inside, and
I dostałem w pysk.
last thing I heard was Garrett's voice. That's not Billy.
And go on, how did it end?
And, boy, that was just the beginning.
I to był właśnie początek i koniec pierwszego odcinka Call of Juarez Gunslinger. Więc jeżeli się podobało, zostawcie kciuka w górę. Kciuka w górę. Komentarz na dole, czy chcecie więcej odcinków z tej serii. I tak, i tak ją dam, więc. Nawet jak napiszcie, że nie, i tak ona będzie, bo pewnie ktoś przyjdzie, komuś się spodoba. Zapraszam na grupę Kowboje Bobixa, tam będą pewnie wcześniej odcinki niż tutaj na kanale, bo zawsze jest o 15, codziennie o 15, a grupa ma wcześniej, więc ja się z wami żegnam. Komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie dalej. Pum.